Ta euforia na samym początku wyścigu się udziela zawodnikom i czasami ta adrenalina, ten entuzjazm taki potrafi ponieść, a to nie zawsze idzie w parze z kondycją i powiedzmy z wymaganiami. Była dosyć wymagająca i trasa, i też pogoda, bo dosyć chłodno było, dosyć mocno wiało.
Kilkudziesięciu zawodników odpadło właśnie po pierwszym dniu, najtrudniejszym.
Dużo przewyższeń pierwszego dnia,
Musieli pokonać 524 km w 60 godzin. Większość zawodników regenerowała siły w nocy, inni decydowali się jechać, nawet po ciemku, by pobić swoje życiowe rekordy.
a część zawodników już takich bardziej zaawansowanych, weteranów albo takich, którzy już się faktycznie ścigają i walczą o zwycięstwo, no to pokonywali całą trasę nawet również w nocy.
Kamil starał się jednak regenerować siły, by w dzień mógł podziwiać malowniczą trasę. W tym roku inną, bo z okazji piątej jubileuszowej imprezy zawodnicy nie jechali tylko wzdłuż wybrzeża drogą R10, ale organizatorzy wytyczyli pętlę. Dzięki temu zobaczyli depresję, czyli najniżej położony obszar w Polsce, okolice zamku w Malborku, kanał Elbląski, zamek w Pasłęku. Do mety Baltic Bike Challenge dotarło 124 cyklistów.